Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Niedzielne Poranki. Jeżeli jeszcze nie macie kawy lub herbaty lub czegoś do picia albo śniadania, to spauzujcie i koniecznie <laughs> zaopatrzcie się w jakieś jedzenie i picie. Ja mam swoją kawę, także możemy zaczynać. I na świeżo przejrzę na Instagramie, jakie zagadnienia, jakie pytania Was interesują w tym tygodniu. Zobaczyłam tutaj ciekawe pytanie z poprzedniego filmu. Może filmik jak poznawać nowych ludzi i jak to wygląda z Twojej perspektywy. Co jeśli przeprowadzasz się do miasta, w którym nikogo nie znasz? Ostatnio w moich vlogach widziałam takie komentarze, że ja nie mam znajomych, nie mam koleżanek, bo ich nie ma we vlogach. Ja po prostu póki co zdecydowałam się nie pokazywać tych znajomych, których jakby może nie chcą, może nie chciałabym. Część swoich znajomości pokazałam na YouTubie i potem żałuję, że to zrobiłam. Nie dlatego, że to jakoś negatywnie na te znajomości wpłynęło, ale na przykład to, że tych ludzi już w moim życiu jakby nie ma. Także część znajomości Wam pokazywałam i po jakimś czasie zdecydowałam się, że będę pokazywać może jakąś część tego, czasami coś na pewno wspomnę, ale nie mam potrzeby wyciągać kamery przy znajomych, bo wtedy to jest tak jakby właśnie taka chwila prywatności dla mnie, ja jestem wtedy ze znajomymi, ja spędzam z nimi czas i jestem jakby poza YouTube'em. Wiadomo, że mogłabym dużo więcej nagrać, ten vlog czy film byłby dużo ciekawszy, ale chciałabym to gdzieś troszeczkę rozdzielić, kanał a moje życie prywatne. I ktoś powie, przecież już jest na to za późno, tyle już pokazałaś. Wydaje mi się, że nigdy nie jest na to za późno. I nie mówię teraz, że już nigdy nie pokażę żadnych znajomych, że już żadne koleżanki we vlogach się nie pokażą. Jeżeli będą chciały, na pewno się pokażą, ale nie chcę nikomu wpychać kamery w twarz. W tej chwili ze znajomymi też spotykamy się najczęściej na jakichś domówkach albo takich posiadówach, więc też wyciąganie kamery w trakcie jakiegoś spożywania alkoholu czy takich pogadanek osobistych bardziej wydaje mi się nieodpowiednie, dlatego właśnie taka była moja ostatnia decyzja. Tutaj światło mnie zaczyna irytować. Jak wygląda poznawanie nowych ludzi z mojej perspektywy? Ja jestem bardzo otwarta na nowe znajomości, ale nauczyłam się tego, żeby nie mówić od razu o sobie wszystkiego. Pewnie wiele z Was myśli, jak reagują nowo poznani znajomi na to, że ja mam kanał na YouTubie. Jeżeli wiedzą, to wiedzą. Jeżeli nie, to ja tego nie mówię od razu. Nie mam takiej potrzeby, nie czuję się jakąś gwiazdą internetu, żeby się czymś chwalić. Oczywiście jestem dumna z tego, co robię i z tego, że mamy już 100 tysięcy, ale nie, raczej nigdy nie mówię o tym, chyba że to wychodzi jakoś z rozmowy. Co jeśli przeprowadzam się do nowego miasta, w którym nikogo nie znam? Jak się przeprowadzałam tutaj, to najpierw mieszkałam z moim kolegą z klasy z liceum, więc go znałam. I z koleżanką z Włocławka, chodziła do mojego liceum, ale wtedy jakoś się nie poznałyśmy, także nie było to takie rzucenie na głęboką wodę, tak bym powiedziała.
Teraz planuję się przeprowadzić od października najprawdopodobniej do Gdańska, na pewno na magisterkę. I tam tak naprawdę prawie nikogo nie znam, nie powiem, że nikogo nie znam, bo widziałam, że Hania z kanału Skoza I Love You się tam przeprowadziła, mieszka też tam parę osób z tak zwanych internetów, mam tam siostrę, kuzynkę, no jest tam trochę osób, które znam, ale wiadomo, że będę musiała poznać nowe osoby, czy to na studiach, czy w każdym innym miejscu i powiem Wam, że w ogóle się tego nie obawiam. Ja uwielbiam takie nowe początki, gdzie właśnie idziecie gdzieś totalnie z czystą kartką i nie musicie się martwić tak naprawdę, bo wydaje mi się, że nowe znajomości to jest właśnie coś fajnego i ja już się nie mogę doczekać właśnie tego, jak będzie ten cały proces przeprowadzki, to może nie, ale cały ten proces po przeprowadzce przebiegał. Planuję tam już zostać na stałe i planujemy po prostu się już nigdzie <laughs> więcej nie przeprowadzać. Także taki jest plan, zobaczymy jak wyjdzie. Ja jestem, tak jak powiedziałam, zawsze otwarta na nowe znajomości, więc myślę, że będzie po prostu to kolejny ciekawy okres w naszym życiu. Powiem Wam, że światło nam dzisiaj nie służy. Kat Vloguje zadała też fajne pytanie. Co sądzę o prywatności w sieci, o pokazywaniu we vlogach wszystkiego, dzieci, problemów, rzeczy osobistych, których nie powinno się pokazywać? Gdzie Twoim zdaniem jest granica, czego byś nie zdecydowała się pokazać? I to się trochę odnosi do tego, co mówiłam o znajomych i o pokazywaniu koleżanek czy coś takiego. Oglądam wiele kanałów na YouTubie, głównie z vlogami, bo to są moje ulubione filmy. I najczęściej oglądam różne rodzinki, które po prostu codziennie vlogują, czy to Saucony Jolies, czy to It's Judy's Life, czy to The Michelaks. Uwielbiam ich vlogi i każdy kanał jest troszeczkę inny. Jedni pokazują więcej, drudzy mniej, jedni pokazują więcej z jednego aspektu, drudzy z innego. Widziałam też, że It's Judy's Life zdecydowali się troszeczkę ograniczyć vlogi, to znaczy vlogują codziennie, ale dają sobie taki jeden dzień w tygodniu oddechu, żeby nie vlogować, ale w zamian robią transmisję na żywo na YouTubie. Gdzie jest ta granica, czego bym się nie zdecydowała pokazać? No właśnie nie wiem. Zastanawiałam się jakiś czas temu, co by było, gdybym w przyszłości jeszcze nagrywała, miała dzieci, czy bym pokazywała je. Myślę, że jeżeli wszystko szłoby, że tak powiem, w pozytywną stronę, ale tu światło pada dziwnie, <laughs> to bym się zdecydowała je pokazywać, ale nie wszystko, to znaczy nie każdy krok z ich życia, nie szkołę, do której chodzą, po prostu, no wiadomo, starałabym się dbać o jakieś bezpieczeństwo, no i nie pokazywać rzeczy, które może są zbędne i nie potrzeba o nich mówić. Ja w swoich vlogach właściwie nie mówię o polityce, o religii, o problemach osobistych, problemach rodzinnych, bo wydaje mi się, że to są takie cztery rzeczy, o których uważam, że może nie powinno się mówić, ale ja uważam, że lepiej nie mówić.
O polityce i religii z wiadomych powodów każdy ma inne poglądy i to nie znaczy, że te poglądy ma gorsze. Ja o tym wiem, może wy wiecie, ale na pewno znajdzie się ktoś w komentarzach, kto skrytykuje to, jakie ja mam poglądy, czy jakie wy macie poglądy, jakiego jesteście wyznania. Wszystkie takie rzeczy. Jeżeli chodzi o problemy rodzinne i jakieś tam sprawy osobiste, też o nich nie mówię i często wiele rzeczy się dzieje w moim życiu, ale nie to, że nie mogę, po prostu nie chcę Wam o tym powiedzieć, bo uważam, że to jest właśnie ta moja granica. Nie musicie wszystkiego wiedzieć, te informacje nie są Wam do niczego potrzebne. Może spojrzelibyście na mnie z innej strony, może część z Was nie skrytykowałaby mnie w paru sprawach, gdyby wiedziała jakby jak sprawy się mają z innej strony, ale uważam, że to już jest poza moją kontrolą. Ja już nie dbam o to, jaki obrazek kto sobie do mnie dorobi, bo zdaję sobie sprawę, że to jak ja siebie widzę, to jest co innego, jak widzą mnie moi bliscy, czyli Emil, rodzice, rodzina, najbliżsi znajomi, a co innego jest to, jak wy widzicie mnie, bo no nie znacie jakby całego kontekstu mojego życia, tego na przykład jak rodzice mnie wychowali i tak dalej. Często w komentarzach też dostaję takie stwierdzenia, że ja to jestem materialistką, że nie cenię pieniędzy, żebym się wzięła do normalnej roboty, a nie nagrywała YouTube'a i wtedy ja sobie myślę, Boże, ludzie, przecież nigdy nikt nie miał wszystkiego od razu. Ja nie wychowałam się w bogatym domu, nigdy mi nic nie brakowało, mogę to powiedzieć, ale zanim ja się urodziłam, moi rodzice naprawdę harowali i nie było łatwo, nie zawsze życie było usłane różami, jak u każdego, ale nauczyli mnie tego szacunku do pieniędzy i wiem, że czasami może to wyglądać inaczej, bo tutaj sobie kupiłam kalendarz adwentowy za 200 zł, o co był szum. Nie wiadomo czemu w tym roku, ale kupiłam to za zarobione przeze mnie pieniądze i to, jak kto gospodaruje swoim budżetem, na co może sobie pozwolić, to już jest każdego sprawa indywidualna. Ja nauczyłam się oszczędzać i to jest moim zdaniem umiejętność, którą każdy może posiąść dosłownie. Tylko trzeba chcieć. Na taki kalendarz adwentowy przez cały rok możecie sobie spokojnie odłożyć i nie musieć sobie tak jakby niczego odmawiać, bo przez 12 miesięcy odłożyć 200 zł wcale nie jest tak trudno. No ale to właśnie jest to, oddzielenie tych spraw prywatnych, poglądów sprawia, że troszeczkę może inaczej mnie widzicie, ale na coś trzeba się zdecydować. Wszystkiego też nie mogę Wam pokazać, powiedzieć, bo wtedy nie miałabym nic dla siebie i myślę, że czułabym się trochę przytłoczona. Więc gdzie jest ta granica? Wydaje mi się, że granica jest wtedy, kiedy my nie czujemy się z czymś pewnie. Więc granica moim zdaniem u każdego będzie wyglądała inaczej, w innych kwestiach, ale jest ważna. Ważne jest to, żeby coś zostawić dla siebie Bo uwierzcie mi, jeżeli prowadzicie kanał na YouTubie albo będziecie go prowadzić, to zauważycie, że po prostu musicie mieć coś dla siebie, żeby się troszeczkę od tego oderwać. Nie dlatego, że nie lubicie nagrywać filmów, tylko musicie po prostu <laughs> mieć coś dla siebie, z czym nie musicie się obnosić, dzielić i tego pokazywać. Musiałam się, słuchajcie, przesunąć, bo tutaj cień od okna mi pada. O kawie sobie przypomniałam. Tak, żeby te poranki były spójne, no to pomyślałam, że wybiorę coś z tematów, o których już się rozgadałam. I tutaj było takie pytanie, co się we mnie zmieniło podczas nagrywania, jak zmieniły się moje poglądy, jak się nie przejmować tym, co inni o tobie myślą, bo jakby nie patrzeć, subskrybuje mój kanał już ponad 100 tysięcy osób. Nie wszyscy komentują, nie wszyscy oglądają, ale jednak dużo osób mnie obserwuje i wie dosłownie, co ja jadłam poprzedniego dnia, co robiłam, a ja niekoniecznie o Was wiem tyle rzeczy. Jak się nie przejąć, bo uwierzcie mi, i każdy twórca wie, czy to na blogu, czy to na YouTubie, czy gdziekolwiek, że mimo, że jest 100 pozytywnych, przemiłych komentarzy, zawsze, zawsze ten jeden niemiły, obraźliwy albo jakiś upierdliwy zostanie Wam w głowie przez cały dzień. I nie będziecie pamiętać tych wszystkich dobrych, że komuś się coś podobało, tylko przez cały dzień będziecie chodzić w głowie z tą myślą, kurczę, czemu ta osoba tak myśli o mnie, albo czemu tak napisała. Ale tak już po prostu jest, tak działa nasza psychika, to już nie chodzi o konkretną osobę, tylko tak chyba po prostu nasza główka działa. No właśnie ja wtedy sobie to powtarzam, że wiadomo, że zawsze zostanie Ci ten zły komentarz w głowie, ale no nie możesz się przejmować tym, co ta osoba Ci powiedziała, bo na 90% nie ma racji. Tak jak wspominałam o tym, że nie szanuję pieniędzy, skąd możesz wiedzieć, że nie szanuję pieniędzy? Bo sobie coś kupiłam, bo mnie na to stać. Zawsze znajdzie się ktoś, komu się po prostu nie spodoba twój styl życia, styl bycia, bo jest inny niż jego. Słuchajcie, wszyscy żyjemy inaczej i jak ja bym miała się tym przejmować w taki sposób, to już bym dawno nie nagrywała, bo po prostu bym nie miała na to siły psychicznie. Więc ja wtedy sobie patrzę na to tak, że okej, dana osoba ma prawo wyrazić swoje zdanie, swoją opinię, ale jeżeli nie ma to nic wspólnego z moją osobą i ja zawsze pytam się też Emila, czy się zgadza ze mną, jeżeli ja i Emil uważamy, że to w ogóle nie jest o mnie, że ja taka nie jestem, to ja wtedy się tym zupełnie nie przejmuję. Jak komuś się nie podobam, to X i do widzenia. Ale też nigdy nie zrozumiem jakby, że komuś się nie podoba, a widzę, że ten nick powtarza się pod każdym filmem. Jak mi się coś nie podoba, to ja nawet nie komentuję, ja po prostu wyłączę jakiś film i tego nie oglądam. Ale najwyraźniej u niektórych <laughs> działa to inaczej, więc powiedziałabym, żeby po prostu skupić się na pozytywach. Ja po jednym takim komentarzu czytam komentarze pozytywne pod najnowszym filmem, pod innymi filmami, oglądam sobie moje Ulubione filmy, nawet zrobiłam taką zakładkę moje ulubione filmy, bo jestem z nich dumna, albo podobał mi się dany dzień, albo nie wiem, po prostu wprawiają mnie w dobry humor. I wiem, że to, co robię, ma sens, skoro codziennie dostaję jakby, porównując do tych negatywnych komentarzy, więcej pozytywnych. To jest na pewno ciężkie z psychologicznego punktu widzenia, czy z jakiegokolwiek innego, bo jednak sama siebie wystawiłam na taką ocenę, ale tak samo jak kiedyś już powiedziała, nie uważam, że wstawiając swój pierwszy film na YouTube, od razu stałam się osobą publiczną, która po prostu ma brać wszystko na klatę. Ja jestem taka sama jak wy i różnię się tylko tym, że nagrywam to, co robię, to, co mówię, co myślę, co mam, czego nie mam. I owszem, jestem osobą publiczną, ale nie uważam, że powinnam od razu wszystko brać na klatę, tylko dlatego, że tak jest innym wygodnie. Bo na 99% większość tych osób prosto w twarz by mi tych rzeczy nie powiedziała. Taka jest prawda, tak jest, było i będzie. Hejterzy są wszędzie w internecie. Nie wiem, co by trzeba było zrobić, żeby ich nie było, bo nie zadowolicie każdego. Ale myślę, żeby tak skończyć na pozytywnej stronie, to powiem Wam, że mnie to jeszcze bardziej motywuje do działania, żeby robić jeszcze więcej, dalej i do przodu. Trochę już się dzisiaj rozgadałam. Nie widzę tutaj jakiegoś tematu, który mógłby się jeszcze z tym powiązać, a nie chcę robić tak, wiecie, od czapy, <laughs> żeby zmieniać z tematu na temat, także myślę, że na dzisiaj już zakończę. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten poranek. Piszcie koniecznie w komentarzach, o czym chcielibyście posłuchać, co Was interesuje. Ja postaram się wybrać coś i nagrać kolejny odcinek, także widzimy się w niedzielnych porankach za tydzień, a jutro widzimy się we vlogu. Także dziękuję za oglądanie, buziaki i do zobaczenia, pa!